Wiesz co, ja manifestuję wolność wyrazu, bawię się modą i zapraszam wszystkich do bycia odważnym i do wyrażania siebie.
Chłopaki, za wami jest tydzień pełen emocji, to tych pozytywnych, bo i Voice, Eurowizja, ale zostańmy na razie przy Voice'ie. Alicja wygrała. Na pewno kibicowaliście jej, ale czy spodziewaliście się, że to właśnie ona sięgnie po tę statuetkę dzisiaj?
Ja już to mogę mówić oficjalnie, ja to czułem w kościach od tygodni, że tak się wydarzy. Mało tego, jak jeszcze był etap bitew i Alicja i Daria, czyli dwie finalistki, występowały pod naszymi skrzydłami z piosenką One Plus One, a jedna z dziewcząt oczywiście musiała odejść do innej drużyny, bo takie są zasady programu, ale już wtedy powiedziałem dziewczyny do zobaczenia w finale. I się stało.
Już jesteście trochę weteranami tego programu i się zastanawiam, czy...
Tak, studio się szybko rozmontowuje, kochani, ale muzycy dalej umieją śpiewać.
Zastanawiam się, czy wam się czasem już nie nudzi. Tak wiecie, po ludzku, tak jakby rok w rok. Ja wiem, że ludzie są inni, ale jednak formuła programu się nie zmienia.
Właśnie tak jest ten program skrojony i taka jest jego formuła, że nie ma prawa się nudzić, a tak naprawdę scenariusz scenariuszem, trenerzy trenerami, ale to uczestnicy, którzy śpiewają, tworzą jakość tego programu, tworzą niespodzianki dla nas, tworzą chwilę wzruszenia, emocji i to z nimi pracujemy, więc za każdym razem to jest tak, jakbyś spotykał kolejną osobę w swoim życiu i pracował z nią. No, nie ma co się nudzić, no, to jest przepiękna historia, która cały czas się powtarza.
Ja sobie to pytanie wielokrotnie zadawałem. To nie jest pytanie z czapy całkowicie, ponieważ teoretycznie w waszych oczach może to wyglądać i sam sprawdzałem na swoim własnym organizmie, co się dzieje i wychodziłem z tego studia zawsze rozemocjonowany i zawsze rozwalony, nie wiedząc, co jest, co zrobiłem dobrze, co źle. Po prostu było jedno wielkie natężenie emocji. I to była odpowiedź na to, że to nie ma tutaj szansy na nudę, na dłużyznę. No nie ma po prostu, no.
Baron, w tym sezonie, właściwie w odcinkach na żywo, wiele kontrowersji wzbudzały też twoje kapelusze. To jest
Mam nadzieję, że cały czas wzbudzają. Jeszcze go noszę na sobie.
jakiś zapowiedź nowego stylu, czy nie wiem, jakiś manifest z twojej strony modowy?
Wiesz co, ja manifestuję wolność wyrazu, bawię się modą i zapraszam wszystkich do bycia odważnym i do wyrażania siebie. Chociażby przez kapelusze. Szalony kapelusznik pozdrawia. A w sumie dwóch.
Dwóch szalonych kapeluszników.
Yeah baby.
No i Viki Gabor, ona była w waszej drużynie w Voice Kids rok temu, wtedy zajęła drugie miejsce. Teraz zajęła pierwsze miejsce w Eurowizji. Kontaktowaliście się z nią jakoś przed konkursem w Gliwicach? Wspieraliście, dawaliście jakieś rady?
Wiesz co, Viki była przed konkursem w Gliwicach już tak zabiegana obowiązkami, próbami, że nie mieliśmy przyjemności osobiście się spotkać, ale oczywiście byliśmy w kontakcie.
Online'owym tak zwanym. No po jej sukcesie widzieliśmy się już kilka razy. Jesteśmy bardzo dumni. Tak, dzisiaj stwierdziliśmy, że nas jest dwóch, więc te sukcesy też dostajemy podwójnie. I Viki w zeszłym tygodniu, i Alicja dzisiaj.
Tak.
Można się podzielić.
Można się podzielić.
Na dobre rzeczy trzeba czekać, się okazuje, i warto czekać.
Powiedziałeś też, że Viki była w naszej drużynie. Poprawię cię, Viki jest cały czas w naszej drużynie. Nasza drużyna się nie kończy. My, jak program się kończy i gasną lampki i reflektory, pracujemy dalej. Viki sama nas zaprosiła, żebyśmy zrobili dzisiaj jakiś kawałek. Bardzo nas to cieszy, jesteśmy bardzo szczęśliwi z tego powodu, a z Alicją już w ciągu 2 tygodni najbliższych wystąpimy w warszawskim Palladium 16 grudnia z Afromental. Alicja Szczępińska, Afromental, Bartek Deryło i jeszcze jeden gość specjalny na wielkim koncercie.
Specjalnie.
16 grudnia, Palladium. Zapraszamy serdecznie.
Zapraszam.
Przykład Roxany Węgiel pokazuje, że i zwycięstwo w Voice Kids, i zwycięstwo w Eurowizji może być drzwiami do naprawdę spektakularnej kariery. Viki ma 12 lat, nie bójcie się trochę o nią?
Ja uważam, że wiek to tylko liczba i takie programy jak The Voice Kids pokazują to, że dzieci, które jeszcze nie są pełnoletnie, mogą unieść ciężar i odpowiedzialność sukcesu. I tak jest w przypadku i Viki, i Alicji również, bo Alicja ma 17 lat. Są to bardzo, jak na swój wiek, dojrzałe osoby, świadome tego, czego chcą i podążają za marzeniami.
Ale też wielki ukłon w stronę rodziców, zarówno Alicji, jak i rodziców Viki. Uwielbiamy jednych i drugich i naprawdę oni są też w jakiś sposób gwarantem zachowania spokoju ducha chyba tak naprawdę, ponieważ taki spokój wprowadzali nie tylko w ich, ale też w nas nieraz.